Hej, dzisiaj pokażę film pod tytułem mm, ten, Flirt Brawo, to takie różne tych od osobowości, na przykład kogo my tutaj mamy. Już już zabieram, zrobię w następnym filmiku, więc on będzie, nie wiem, jak ona się nazywa, Natalie Rooms. Jeżeli ktoś chce to, jakieś te, no to powiedzcie pod spodem swój adres i wam przyślę to. E, tak, Flirt Brawo. To jest no ta, taka widzicie chyba. A tu piszę... Czekajcie, to chyba... Rooms, nie znam. Tak, ostatnio trudno jest mi się skupić. Domyślasz się, sko- się kto za tym stoi? Yy, Mamy tak po dwa. Odwagi to nie boli na bank. Więc to była Natalia. Następnie no to jest Aaron Asher. Nie, nie umiem tego czytać, więc chyba sami sobie przeczytacie. To wiecie, kto to jest. Ja ich nie znam. I tutaj jest ich autograf. Tutaj. I to jest tak. Tam pierwsze, piszę może, może tak, a może nie. Chcesz wiedzieć? Pobaw się w detektywa. I na przykład szósta, do zobaczenia w po, po południu na Facebooku. No i to właśnie oni. Następnie no to jest Justin Bieber, którego już omawiali, więc nie będę. Um, I tu jest Lam on the... Nie, też nie umiem czytać, więc... Tylko autografa tu. Go, kto Przepraszam. Na przykład trzecie. Ty, tylko ty potrafisz spełnić moje największe marzenie. Spróbujesz? I czwarte. Może kiedyś. Więc to jest on. Tak? Następnie no to jest Nina Dobrev chyba. To jest jej autograf. Taki na żółta to jest ona. To jest takie. Nie widać, ale to nic. I tak, pierwsze, nie po, nie popisuj się, bo tylko robisz sobie niezły kwas. I na przykład szóste, ranisz swoje uczucia. Więc to jest ona, Nina. Następnie to jest jakiś Lin, nie znam go, nie umiem, nie wiem. A jeżeli ktoś go zna, napiszcie pod spodem, jeżeli kogoś chcecie. A to ja wam może przyślę, ale musicie adres podać. I następnie to jest jakiś, nie wiem co to jest w ogóle, Bruno Mars? Mars, piszę Bruno Mars, o tutaj. Odwrotnie.
Chyba. Nie wiem. O, i tu jest jego autograf i na przykład tak. Jego, mam przeczucie, że może stworzyć zagrany duet. I to jest pierwsze i piąte. Tego już za wiele nie, nie sądzisz? To jest on, Bruno. Jakiś. Mars. <laughs> Sram. Oj, moja kochana gwiazda, moja mm, kochana, kochana, kochana. To jest Selena Gomez. Ale jeszcze ten dzień to nie dam. Nie dam, jeżeli chcecie. No, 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 jeszcze raz, no, no, no. I to jest Selena. Selena. Przez dzień, dzień. I tak, pierwsze. Przeczytam sześć. Nie chcesz już dłużej udawać, że mi na tobie nie zależy. To przecież śmieszne. Powiedz A, a ja powiem B. We dwoje na bezludnej wyspie już to sobie wyobrażam. Przykro mi, ale to zupełnie nie moje klimaty. Pięć. Lubisz strzelać sobie fotki? Sześć. Spróbujemy. Spróbujemy jeszcze raz. Teraz na pewno nam się uda. I to jest moja kochana Selena. Więc ja odkładam na bok. I teraz jest jakaś chyba mi Jennifer Laverk. Chyba, nie wiem. No, nieważne. I to jest tak. Um, przeczytam może piąte, szóste. Nie, nie spinaj się tak przy mnie. I piąte. Uważaj, to przesadzasz. Jeżeli ktoś chce, no to wiecie, co robić. I teraz mamy Rihannę. Kurczę. I to jest Rihanna, Rihanna, Rihanna. Jest tutaj tak. Eee, szczyt moich marzeń. Dać ci słodkiego buziaka w policzek. I na przykład sobie tutaj jeszcze może trzecie. Uśmiechnij się, a złość szybko ci przejdzie. To naprawdę działa. A i to jest właśnie ona, Rihanna. Może Rihanna też. A dobra, nie zostanie. Przepraszam, ale mam straszny katar. I na przykład tak. Neil Andrex. Nie wiem, kto to. To jest on, jeśli ktoś go chce. No to tak. I flirt. O. Masz, masz w sobie coś takiego urzekające super, super. Nie śmie, nie śmi, nie ściemniaj. Przecież wszyscy widzą, jak jest naprawdę. Tutaj mamy te właśnie flirty. O. O. Następnie jest Carrot Japs, kurczę. A to ona? Nie wiem, czy to ona, ale sorry, że tak nie umiem czytać tego. E, nie obrażaj się o głupstwa. Nie warto. I na przykład zdjęcie. Przykro mi, ale tym razem nie ma szans. Ona. I teraz nie wiem, jak to jest, nawet nie będę czytać, bo jakiś jest. Nie będę czytać tych flirtów o nim, bo nawet mi się nie chce. Ale to chyba oni są z innego zespołu.
Tak coś mi się wydaje. Na przykład trudne. Szósta, nie, wy, nie wykręcaj się i mówisz pierwsze nie, teraz serio, czy tylko chcesz się ze mną po, podrażnić. Jeżeli ktoś chce, no to piszcie. Nie, jakiś, nie wiem kto to jest, ale przeczytam Johan, Johan jakiś. Tutaj macie, czekajcie, o tak. Mhm. To jest on i na przykład, nie wiem, mam propozycję, wymień się swoimi fotkami, to tylko jedno. Teraz zostałem jeszcze trzy. O, jakiś, nie wiem kto to jest, Nicolas Out, Nicolas Holt, coś takiego, nie wiem. To jest on, on, on. To jest coś na to i tutaj na przykład jest spotkasz się z kimś, no chyba żartujesz. I teraz jest jakiś, nie wiem kto to też, i to jest jakiś San Ondrik. Aha, i to chyba z innego zespołu. Jeszcze, jeszcze to poszukam z innego zespołu, jeszcze będziemy wiedzieć, co robić. Na przykład wolisz iść na spacer czy lody? Daj dla mnie bez różnicy. No i to jest on. A jeszcze to on, to jest chyba Ondrek i to jest aha, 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 Louis, Louis, tak chyba. Tak się czyta. I to jest tak. Wybij w sobie z głowy, nic z tego nie będzie. Koniec, kropka. To jest Louis, więc tak. Teraz poszukam tych zespołu. Więc czekajcie. To na pewno on i to on, to też to. No bo jeżeli ktoś chce, no to wiecie, co robić, ale chyba wiecie, co ja zrobię jeszcze. Konkurs ogłoszę, więc wtedy może będzie lepiej, będziecie chcieli. Jeżeli nie, to nie. Bo mam mało tych, tych wyświetleń. Na przykład jeden na to parę osób, ale nie, nie, nie piszę komentarzy. Więc nie wiem, co mam robić. A więc tak, i wszystkich znalazłam. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc tak, jedna to jest on, to jest... Czekajcie, będę czytać od końca. Um, Nina, Ondryk. Nie będę czytać tego. A to jest on. Jeżeli ktoś chce to, no to musicie... Na przykład mogę się z kimś wymienić czy coś. Nie osądzaj post. I to on. I to on. On i on. Teraz pokażę tak wszystkich po kolei. Dobrze, więc to to. Więc teraz wam powiem coś, więc pa!